Pakowanie. To słowo wielu osobom kojarzy się z absolutnym chaosem i stresem. A ja akurat uwielbiam się pakować, może dlatego, że robiłam to już tysiące razy i mam coś takiego jak lista rzeczy do zabrania. Pracowałam nad tą listą całe moje podróżnicze życie, wszystko mam tu wypisane. Drukuję sobie taką listę, skreślam flamastrem to, co już znalazło się w walizce i dzięki temu naprawdę panuję nad chaosem, więc polecam to rozwiązanie. I teraz załóżmy, że mamy już zapakowany bagaż główny, a teraz bagaż podręczny. Mój plecak jest dla mnie bardzo ważny i mam w nim wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy, takie, żebym przetrwała w każdym miejscu, nawet jeśli mój główny bagaż nie doleci. To taka właściwie rada ode mnie, naprawdę sprawdziło mi się to w wielu sytuacjach. I co jest w tym moim bagażu podręcznym? Na pewno mam coś do jedzenia. To daje mi dużą niezależność i pewność. Kubeczek, super turystyczny kubeczek składany, łyżka, kosmetyki. Oczywiście przelane w takie małe opakowania, które można mieć ze sobą na lotnisku do 100 ml. Mały ręczniczek, oprócz tego kable, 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 no wiadomo, aparaty, telefony i wszystko to, co jest niezbędne. Nigdy nie zapomnijcie. Paszport i niezbędne dokumenty, a także karta płatnicza Visa. Wybieram to rozwiązanie, bo jest bardzo praktyczne, oszczędza czas i energię. Co więcej, daje mi to bezpieczeństwo. Załóżmy, że widzicie coś super, o czym marzyliście. Nie ma gotówki? To nie jest problem, a taka karta jest akceptowana naprawdę w milionach miejsc na całym świecie. Więc polecam Wam takie rozwiązanie, polecam wszystko to spakować do bagażu podręcznego, dorzucić jeszcze dużo uśmiechu, to się zawsze przydaje w każdych okolicznościach i tak spakowani, moim zdaniem, możecie ruszać na kraniec świata.